Nie wiem, którą. A, obok tutaj.
O, o, o.
Dobra.
Podejście numer dwa, jedziesz, no.
Lekko. O.
O, jest, środek.
Jest, no lekko pod skosem i teraz pójdzie.
Inside.
Można już?
Ja, ja. O.
Kurczę, zaszło mi.
Mhm.
Może mam jakieś doświadczenie lekkie.
Aha. Masz dużo, no.
Bo jestem piekarzem z zawodu. Czekaj, lekko sobie wkręcę.
O.
No, teraz polecę.
Mhm. Będę musiał skrócić ten filmik, bo wiesz, bo tyle, tyle nie wrzucę, wiesz, nie?
No.
Dwie, dwie tego, no jest. O.
O kurde.
No dasz radę, no. W którą stronę teraz się kręci, nie?
Dobra już. Aha, tą.
Dobra. O, trzeba nagiąć, tak?
Tak.
Aha. O. Oje.
Nie, muszę gdzieś indziej na wierci, bo tutaj...
Nie, nie, no tam było dobrze, no.
Nie? Aha.
<laughs>
Ojej.
No dobrze jest. Ostatnie podejście.
Dobra.
Teraz dasz radę. Dobra, kurwa, kończę to, bo to jest po prostu żenada jakaś.
Nie. A przyjdziesz? No mi znowu coś...
No, możesz podziękować.
Nie, nie idzie mi. Halo, było mi miło. A my tam ktoś chciał do, do, do pracy, to czy tam coś tego do przykręcić coś to.